W sercu Mazur, w Mrągowie, nad brzegiem jeziora Czos, powstanie prestiżowy apartamentowiec. Kameralne i idealnie wkomponowane w krajobraz apartamenty będą rozpieszczać najbardziej wymagających klientów. Promenada Park została zaprojektowana z myślą o najwyższym komforcie życia w otoczeniu natury, bez rezygnowania z wygody życia w mieście. Kupując apartament premium z widokiem na jezioro Czos, możesz wybrać mieszkanie o powierzchni blisko 80 m2, czy też apartament z tarasem wielkości 15 m2, który zapewnia zapierający dech w piersiach widok. Jeśli poszukujesz luksusowego apartamentu na Mazurach, wybierz inwestycję Promenada Park w Mrągowie. Niezależnie od tego, czy poszukujesz przytulnej kawalerki, czy apartamentu na Mazurach, w którym będziesz mógł odpocząć na łonie natury, odnajdziesz swoje wymarzone mieszkanie w Promenada Park w Mrągowie.